Luczek, jesteśmy w aucie, a przed nami jest ogromna dziura!
O nie, nienawidzę takich dziur!
Luczek, co ty zrobiłeś? Ty wskoczyłeś tam! O, ja nie mogę, jak tu jest stromo! Widzicie, ile tu jest rzeczy? Dobra, ja też tu wskakuję, no bo taki jest cel tej gry. Uwaga, łoho, lecimy razem! O nie, zaraz wpadnę i się rozwalę, o nie!
Ale to jest głębokie, Pimpek, i też się rozwaliłem.
Ale to się szybko rozwala, mamy tylko pięćdziesiąt życia i zobacz, jaka ta dziura jest głęboka. Po prawej stronie widać, jak daleko dotarliśmy. I powiem ci szczerze, że nie jest dobrze. Te autko się rozwala cały czas, widzisz to? <laughs> Ono ma tak mało życia i no, zginąłem.
Ja też zginąłem, Pimpek, ale musimy teraz wlecieć na sam dół.
Dokładnie, ale nie tym autem, to jest niemożliwe. Kupimy sobie lepsze, taki golf car jest, chcę go kupić i zobacz, on ma sto życia, a kosztuje mega mało i lecimy!
Ło, Pimpek, ale to jest mocne.
Ja cię kręcę, ono trochę dłużej przeżyło, ale i tak, a umieramy i to tak szybko. Nie wierzę w to, chcę jeszcze raz, woohoo, ale lecimy!
O tak, Pimpek, widzę, jak dajesz sobie radę, dawaj!
Na pewno mi się uda, proszę autko, tym razem dawaj na samo dno. I nawet nie jest aż tak źle, patrz, tu są jakieś żyrafy, kolce. O matko, to było mocne.
Pimpek, patrz, usiadłem z tobą, możemy lecieć razem na dół.
Faktycznie, o ja nie mogę, dawaj, lecimy, wow, ale to jest mocne. I czekaj, mamy więcej życia, nie, spadamy na sam dół, o, o, zaraz się rozwalimy.
Pimpek, jak ty kierujesz?
No i nie, tutaj się nie da w ogóle tym autem kierować, wiesz co, ono jest bez sensu. Ja chcę kupić lepsze, kosztuje tylko sześć i pół tysiąca pieniążków, stać mnie na nie, dawaj!
O tak, lecisz na dół, widzę to, dawaj!
Lecę tutaj, o ja nie mogę, ono jest bardzo silne, sto razy bardziej silniejsze niż te poprzednie. O nie, o nie, umieram, wow, o matko, jestem w jakichś krokodylach. Jak ja jestem nisko i zginąłem. <laughs> Te krokodyle są zbyt mocne. Ale wiesz co, Luczek, te auto jest mega słabe. Ja chcę coś lepszego, coś szybszego, coś mocniejszego. Woohoo! Ale to jest słabe, no nie wierzę, chociaż spadam na sam dół, ta żyrafa mnie rozwala i zaraz będą krokodyle.
O ja, faktycznie, ale ty jesteś nisko.
Ale patrz, y, zaraz, jak ja tak nisko spadłem, o matko, jestem przy cukierkach, jak ja to przeżyłem, halo, co się dzieje, ale mam tylko trzydzieści życia, o nie, o nie, ginę, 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 zaraz się zabiję.
O ja, ciekawe, co jest tam dalej.
<laughs> Zginąłem, ale czekaj, mogę kupić lepsze autko, woohoo, ale super, kosztuje dwadzieścia pięć tysięcy, Dawaj.
O ja, faktycznie, ale ta fura jest dobra. Dawaj na samo dno!
Dobra, teraz mi się uda na pewno lepiej. Wow, lecimy, lecimy i o nie, już się rozwaliłem na samym początku. To nie świadczy zbyt dobrze. Lecimy jeszcze niżej, teraz słoneczniki. Nie jest aż tak źle, ale mogłoby być lepiej. I o, o, co to jest takie słabe? No nie, ono się rozwali.
No nie, co tam jest? Gdzie ty jesteś?
<laughs> Rozwaliły mnie krokodyle, rozumiesz to? Głupie krokodyle mnie rozwaliły, a ja na to nie pozwolę. Chcę kupić jeszcze lepsze autko, tylko Luczek, jest pewien problem, nie stać mnie, a wiesz co to oznacza?
Chyba będziesz musiał kupić coś za Robuxy.
O tak, i mogę kupić sto tysięcy, pół miliona, a nawet nieskończoną ilość pieniędzy, rozumiesz to?
O tak, ale ty będziesz mocny.
Na pewno kupię nieskończoną ilość pieniędzy, ale najpierw kupmy pół miliona, tyle mi na razie wystarczy.
Czy to nie jest za dużo pieniędzy? Ile ty wydałeś Robuxów?
Nie no, co ty mówisz, mam już pół miliona, patrz, kupuję to, zobacz, czy możesz wsiąść, e, nie możesz.
Tak, jestem z tobą, dawaj na samo dno.
Ale super, dawaj, dobra, teraz nam się uda, wspólnie jesteśmy silniejsi, wow, widzisz, co się z nami dzieje?
Uważaj, Pimpek, bo zaraz oberwiemy i jak my jesteśmy nisko już.
O nie, zablokowaliśmy się w grzybie dwa razy. Widzisz, ile życia nam odleciało? No nie, <laughs> ale to jest słabe auto, nie wierzę w to. A i giniemy. Nie mogę takim słabym autem się poruszać. Nie po to wydałem robuxy, żeby teraz nie kupić sobie takiego wozu policyjnego.
O ja, ale masz super furę, Pimpek.
No dziękuję ci, wsiadaj do mnie i patrz, co robimy. Lecimy na dół, o nie, ale się rozwalimy teraz. O nie, proszę, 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 tylko nie to, błagam, muszę to przeżyć.
Ale ty normalnie uderzyłeś już na samym początku, Pimpek, ty nie umiesz kierować.
<laughs> Dobra, to ja ci dam pokierować, może zobaczymy, jak tobie się uda. A, krokodyle, uważać na to i patrz, ale schodzimy nisko.
O nie, ja wiesz co, ja nie chcę kierować, a tutaj są cukierki, ale fajnie, nie byłem tutaj.
Ja już tutaj byłem, ale muszę zobaczyć, jak nam będzie tutaj iść niżej. O matko, prawie się rozwalę i ej, rozwaliliśmy się w sekundę.
O ja, faktycznie.
Luczek, co to było? Możesz mi powiedzieć, dlaczego my mamy cały czas takie słabe auta? No dobra, te będzie lepsze i ono kosztuje y, aż dwieście tysięcy, rozumiesz to?
Ja, ile ono kosztowało kasy? Pewnie z tysiąc robuxów, Pimpek.
No chyba tak, nie możesz do niego wsiąść? Możesz, dawaj, o, o, ja widzę tylko swoje uszka, widzisz to? A, ale najważniejsze, że jest mocne.
O tak, i ono pewnie zleci tak nisko.
Mam nadzieję, ale o, o, co to jest? No na razie nie udaje mu się najlepiej. I czekaj, odpadła mu góra, widzisz to?
O tak, widzę, ale to jest mocne, zaraz umrzemy.
<laughs> Ale spokojnie, patrz jak nisko zlatujemy, to jest mega mocne! O to właśnie chodzi. Mamy pięćset pięćdziesiąt życia i uwaga, a co jest niżej?
O nie, czemu się zacięliśmy o czekoladę?
No właśnie nie wiem, patrz po prawej stronie, jesteśmy już prawie na dziesięciu tysiącach i tu jest kolorowo. Ła, ale spadamy!
O tak, uwielbiam kolorowe życie.
O matko, ile tu jest kolorków, ale strasznie dużo nam odbiera właśnie życia naszego autka. Nie, my zaraz tego nie przeżyjemy, nasze biedne autko <laughs> zostanie rozwalone.
Ale i tak się trzymamy mega mocno, zobacz jak jesteśmy nisko.
No właśnie, ale czekaj, to są pająki! O nie, i jakieś niebezpieczeństwa! A co to było? Ale nisko dotarliśmy, Luczek, to jest niesamowite! Te auto kosztuje trzysta tysięcy, wydam każde moje pieniądze, <laughs> na następne nie, nie będzie stać.
Dobra, Pimpek, dawaj na samo dno, zobaczymy jak daleko zajedziesz.
No dawaj, Luczek, czekaj, lecę. Wow, to auto jest mega szybkie i jest mega silne. Dobra, teraz będę troszeczkę sterować lepiej. Mam nadzieję, że tym razem zajdę troszkę niżej, bo na razie nie jest zbyt dobrze.
O ja, ale ty jesteś dobry.
Widzisz mnie tam z góry? Ej, ja cię już nie widzę. O matko, to jest mega złe. Teraz krokodyle, standardcik, a teraz lecimy do tego... E, zaraz, czekaj. Krokodyle zadały mi tysiąc życia, rozumiesz to?
O ja, ale one są mocne.
Co ty mówisz? Jak to mnie rozwaliło? No nie, ja nie pobiję teraz tego rekordu i jeszcze we ciastko uderzyłem. Nie, no mam osiem życia, żartujecie sobie? To jest jakiś żart!
Dawaj, Pimpek, za chwilę musisz pobić nasz rekord.
No tak, tylko wiesz jaki jest problem? Nie będę jeździć tą słabą furą, a ten samolot <laughs> kosztuje pół miliona.
Pimpek, czyli ty wiesz, co teraz musisz zrobić, skoro nie masz pieniędzy?
No tak, musimy kupić, ale nie pół miliona, tylko nieskończoną ilość gotówkę za cztery i pół tysiąca robuxów!
O ja, ale to jest dużo kasy, ja tyle nie mam.
O matko, nam na dole nawet nie wiem ile mam pieniędzy, po prostu za dużo. Dobra, kupiłem ten samolot. O nie, nie możesz wsiąść ze mną, bo to jest na jedną osobę. Dobra, trzymaj się, lecę!
Wow, na samo dno, dawaj!
O nie, ale ten samolot się rozwali. Natomiast ma dwa i pół tysiąca życia, to jest naprawdę dużo. Jeżeli tylko mnie te krokodyle nie rozwalą, to będzie naprawdę dobrze.
O tak, dawaj na samo dno, Pimpek!
To będzie tak superowe, wow, lecimy! O nie, o nie, dobra, krokodyle co prawda zadały mi z czterysta życia, ale to w ogóle mnie nie boli, bo to jest mega proste. Lecimy teraz za cukierki i zabrało mi tylko pięćset życia. Ej, serio, ten samolot jest mega szczęśliwy. Jakby tak dobrze mi poszło poprzednim autem, to chyba dotrwałbym do końca, ale nieważne, patrz jak to jest kolorowo, o matko, tu już byłem, ciekawe co będzie dalej.
O ja, tam chyba jest naprawdę mocno.
I mega strasznie widziałem jakieś pająki, szczury, a ja się cały czas obijam o tą tęczę. No proszę, przestańcie się tak obijać, a lecę na sam dół. I jestem teraz w tym miejscu, gdzie zginąłem. Tu jest czaszka, pająki, jakieś straszne duchy. Nie, proszę, zostawcie mnie. A ja mam tysiąc życia, a Chcę stąd uciec!
Dawaj, Pimpek, na samo dno!
Nie, proszę, muszę uważać, sześćset życia to bardzo malutko. <laughs> Nie uda mi się, o, o, chyba ginę, co to jest? A, to jest jakiś ziomek! I chyba zaraz zginę, mam tylko trzysta życia i jakieś tutaj różne rzeczy. Wow, pieniądze, robuxy, ale to jest super bogate. Luczek, musisz to zobaczyć, na następną przyjażdżkę zabieram cię razem ze mną.
O tak, mam nadzieję, Pimpek, ale dalej są mocniejsze rzeczy do kupienia.
No właśnie, i wiesz co, ja tak się zastanawiam, czy w ogóle jest sens kupowania tego jachtu za milion pięćset. On co prawda nie jest zbyt słaby, ale wiesz co? Chyba kupię jednak czołg, bo on jest lepszy, kosztuje trzy miliony i masz osiem tysięcy życia. Niestety, Luczek, nie możesz do mnie wejść, jak mi przykro, ale ja lecę, woohoo! O matko, dobra, ten czołg musi przeżyć na samym dno, rozumiesz to? Mam to wygrać. Krokodyle zadały mi ledwo tysiąc życia, to niby dużo, ale dla mojego czołgu to jest nic. Lecimy na cukierki i przechodzimy je bez problemu. Minęliśmy już cukierki i teraz mamy sześć i pół tysiąca życia. Co tu się dzieje? Wow, ile mi życia jeszcze zostało? No nie wierzę w to. <laughs> Haha, to jest zbyt proste. Jak tak dalej pójdzie, to przetrwam do samego końca. Szkoda, że Luczek tego nie widzi, bo to by było mega mocne. Teraz ta straszna kraina. O nie, jak ja jej nie lubię. I nie, tracę strasznie dużo życia. Mam już tylko pięć tysięcy, albo może aż pięć tysięcy życia. Zobaczymy, co jest niżej. O nie, spadam cały czas tutaj i na razie dobrze się trzymam, ale zaraz bardzo dużo życia też tracę. O, o, jak tu jest mocno. Zaraz pierwszy raz jestem tutaj. Tu są jakieś klejnoty, diamenty, bardzo to bardzo bogate rzeczy. What, co tu się dzieje? I spadamy na sam dół. Ciekawe, co będzie dalej. Zaraz, czy tam są jakieś lasery? E, nie podoba mi się to. Jestem prawie przy końcu, ale te lasery zadają strasznie dużo życia. O nie, ale to mnie zmieli. Mieli mnie cały czas. Zostało mi tylko trzy tysiące życia. A teraz jestem w jakichś kościach. Nie, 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 to są kości i kolce. Dwa tysiące życia, ale jestem tak blisko dołu. Już prawie to przeszedłem. Proszę, muszę to przetrwać.
Ale jesteś nisko, Pimpek, za chwilę dotrzesz do nagrody.
Tak, proszę, tu są jakieś młoty. O nie, te młoty zadają bardzo dużo i uwaga, lecę. Nie, nie, mam tylko sześćset życia, a ja już widzę metę. Nie, <laughs> rozwaliło mnie.
Dobra, Pimpek, wiesz co, na pewno ci się nie uda dotrzeć tam do końca.
Co ty powiedziałeś? Ale mnie wkurzyłeś. Dobra, w takim razie kupuję najlepszą rzecz, czyli zaraz. Kibel, co to ma być? Kibel nie może być lepszy od kolejnej rzeczy. I zaraz, czy to jest banan? Wow, on kosztuje miliard złotych. Rozumiesz to? Muszę go kupić i patrz, ile on ma życia. Dla porównania, czołg miał tylko osiem tysięcy.
Ale tu jest mocne, naprawdę banan jest najmocniejszy?
Nie wierzę w to, takie coś słabego, ale ma aż sto tysięcy życia. Dobra, Luczek, jesteś gotowy? Możesz wsiąść ze mną?
Nie mogę niestety, ale będę widział cię z góry.
No dobra, no to lecę. Uwaga, przygotujcie się na ostateczną podróż w dół dziury. Woohoo, lecimy! Teraz na pewno mnie nic nie rozwali. Słuchaj, e, zaraz, zaciąłem się. A nie, jednak nie, <laughs> to jest mocne.
O ja, gdzie ty już jesteś?
Lecę na sam dół, jestem przy krokodylach, ale chyba nie muszę się niczego bać, bo mam tyle życia. A, ale to jest nudne. <laughs> Ja to przechodzę w sekundę. Te przeszkody nic mi nie robią, dosłownie, serio, zabrały mi ledwo pięćset życia, a mam jeszcze dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy i pięćset. Mnie już nic nie rozwali, a mogę uderzyć w każdą możliwą przeszkodę, bo naprawdę dosyć dużo życia mi już zleciało. Z tysiąc, wow, jedna setna tego banana, ale spoko, teraz tak nisko lecę, haha, to jest mocne. No nie, zablokowałem się przy łapce, na szczęście mam sto tysięcy życia, bo bez tego byłoby dosyć ciężko. Uderzyłem w pająka, ale mnie to nie boli, to jest zbyt mocne. I uwaga, o, o, żebym się tylko nie zablokował na nietoperzu. Na szczęście nie, pięknie to przechodzimy. O tak, i teraz robuxy, kocham robuxy, ale nietoperzu, zostaw mnie i ty pająku też, uhu, lecimy na dół. Pieniążki są najlepsze, gdyby nie moje pięć tysięcy robuxów, nie zaszedłbym tak daleko, a dzięki temu jestem mega blisko. O tak, o to właśnie chodzi, uhu, ale diamencie, nie zatrzymuj mnie. Ledwo straciłem dwa tysiące życia, to jest tak malutko, nie wierzę, a te lasery poprzednio były zabójcze i wyglądają bardzo strasznie, ale tak szczerze, nie zadają mi w ogóle życia, czaisz to?
O ja, ty jesteś naprawdę bardzo mocny, ciekawe co jest na samym dole.
Też jestem mega ciekawy i Luczek za chwilę tam dojdę. Serio, już jestem tutaj przy tych takich kolcach. Teraz płomienne koła, uwaga, piły, młoty i chyba jestem już na mecie.
O tak, dawaj, zobaczymy co jest na dole.
Tutaj zginąłem, jest jakaś niszczarka. Ej, dużo mi to zabrało życia, mam dziewięćdziesiąt siedem tysięcy i uwaga, jakieś lasery. Ała, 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 czekaj, co tu się dzieje? O nie, strasznie dużo życia mi odbiera. Mam dziewięćdziesiąt siedem tysięcy. E, w sumie to i tak nie jest dużo. I uwaga, czekaj, ostateczny poziom. Wow, jaki on jest kolorowy. Jak ty byś to zobaczył, Luczek? O masakra!
Co tam jest? Weź mi to opisz.
Nie, tego się nie da opisać. Tu jest dosłownie wszystko. Jacyś kosmici, jakieś lamy. Co tu się dzieje?
O ja, dobra, ciekawe czy też radę go przejść.
Na pewno mi się uda, to już nie zadaje mi w ogóle życia. I uwaga, zaraz, chyba jestem na mecie. Nie, to jest kolejny poziom, ale jest bardzo ciasno, powiem ci. Zabrało mi na razie tylko pięć tysięcy życia. Czemu tak mało? To po co ja kupowałem takiego banana? I Uwaga, jestem już tak blisko, wow, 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 co tu się dzieje? Kosmito, zostaw mnie i uwaga, jesteśmy. Ej, halo, proszę, zostaw mnie. Nie, utknąłem na kibelku, ale jestem, dotarłem do tej skrzyni na samo dno dziury. Wygrałem, woohoo!